Cześć, tu Bartek, oglądaj wywiad ze mną na ebilet kropka p l.
Sezon festiwalowy się kończy tak naprawdę, ale jeszcze jeden festiwal na jesieni, ważny dla wszystkich artystów. Gdzie, gdzie zagrasz? Na, jaki to jest festiwal?
Great September w Łodzi.
Czy w ogóle takie, bo ten festiwal ma charakter trochę showcase'u, tak to jest nazywane. Czy takie miejsca w ogóle są warte odwiedzenia i czy dla artystów one są ciekawe?
No wydaje mi się, że jak najbardziej są warte odwiedzenia, zarówno jako słuchacz, jak i jako wykonawca, ale tak pod kątem właśnie wykonawcy, no to na pewno warto się tam pokazać, no bo już ja obserwowałem, jak jednego roku artysta wystąpił właśnie na Great September, następnego roku na jakimś kolejnym festiwalu takim letnim. Także no, takie rzeczy się zdarzają i myślę, że, że to jest super okazja.
Więc z jakimi tam aspiracjami jedziesz? Masz nadzieję, że na, pod sceną znajdzie się Krzysztof Zalewski, który zaprosi cię na trasę, czy do współpracy?
Kto wie, co się wydarzy. Ja nie mam jakichś wielkich oczekiwań, tak skromnie troszkę do życia podchodzę. Co się wydarzy, to się wydarzy, a po prostu zamierzam e, pokazać tę płytę. E, no i nie wiem, czy w całości, chociaż jest krótka, ale nie wiem, czy się wyrobię po prostu w tym secie. E, pokazać i zobaczyć, co się wydarzy. Pokazać ją jak najlepiej, jak umiem.
Więc jest wariant, że się nie wyrobisz w swoim secie z całą płytą.
Tak.
Więc jak pójdzie ta selekcja? Wyrzucamy pierwszy i ostatni utwór?
Hmm, właśnie to jest trudne, bo y, ta płyta ma jakąś tam swoją strukturę i tak naprawdę to kolejność nawet tych utworów y, jakoś tak organicznie wyszła, jej ustalenie i, i to ma sens. I ona troszkę gra też jakoś, jako całość, w mojej opinii, chociaż można ją słuchać osobno, bo też tak nie chciałem, żeby to było takie ciężkie jakieś dzieło y, nie do przetrawienia. No natomiast ciężki jest wybór, co stamtąd ewentualnie wyrzucić, tym bardziej, że część tych utworów płynnie przechodzi w siebie, mają jakieś tam interludy i no ale jakoś to trzeba ugryźć.
Tak, bo właśnie tutaj nie ma takich jasnych zakończeń, że jeśli ktoś mhm. słucha całej płyty, może nawet nie wychwycić, kiedy ten utwór się zaczął, kiedy się skończył.
Tak.
I to był zamysł, który towarzyszył ci od samego początku, czy to już wyszło w trakcie pracy?
Nie, to wyszło w trakcie pracy raczej. Yy, już tak niektóre z tych przejść już jakby faktycznie były przemyślane i powiedzmy gdzieś tam z wyprzedzeniem, ale większość to jednak próbowałem zestawiać yy, i po prostu się to kleiło.
Mhm.
Po prostu wychodziło, że yy, nawet jakaś tam harmonia na końcu utworu pasowała do harmonii na początku kolejnego utworu yy, i nawet już po fakcie, jak już master miałem oddany, to się zorientowałem, że można było jeszcze więcej takich przejść tam y, zrobić. To tak pod kątem y, szykowania materiału pod live'a podkleiłem jeszcze bardziej i też się skleiło, także
A można te utwory też wymieszać, żeby zaburzyć strukturę płyty i inną kolejność ustawić i to też będzie spójna historia?
jasne, jasne. To jakby kolejność jako tako y, tematycznie, czy tam jeżeli chodzi o teksty, nie ma znaczenia. Nie jest to jakaś taka historia opowiedziana w kolejności, tylko bardziej takie mini historyjki. Y, No i też, tak jak mówię, ja nie chciałem zrobić, nie chciałem wymusić na słuchaczu, żeby słuchał tego jako całość, bo teraz jakby słucha się może też troszkę singli bardziej i pojedynczych piosenek. Ciężej już jest jakby, mniej osób wydaje mi się, że słucha albumów w całości, więc ja też nie chciałem tego wymuszać, więc nawet te przejścia pomiędzy utworami instrumentalne są jako osobne traki, więc można sobie skipnąć i, i, to, i tego nie słuchać, jeśli się nie chce.
Więc nie chcę nic wymuszać na słuchaczu, ale pozwól, że wymuszę odpowiedź na to pytanie. Jeśli chciałbym Ciebie poznać, albo chciałbyś zachęcić fana, żeby zagłębił się w cały album, a masz jedną piosenkę do wyboru, to na co by wpadło?
Ach. Dobrze, to będzie ryzykowne, bo wydaje mi się, że to jest taki najbardziej progresywny utwór yy, i nie jest to jakiś super piosenkowy utwór, yy, yy, taki radiowy, ale postawiłbym na tytułowy utwór, yy, czyli Jesteś niebem, yy, no bo on jest takim podsumowaniem. On występuje tam na koniec prawie że i no i dla mnie to jest takie podsumowanie i to jest w sumie mój ulubiony utwór z albumu.
Mhm.
Najwięcej y, udało mi się, wydaje mi się, pokazać takiego swojego brzmienia właśnie w tym, w tym kawałku, więc może nierozsądnie, ale ten.
Odważnie.
Tak.
A to też był pierwszy utwór, który powstał, czy jak właśnie? Bo my mamy ten album, który trwa paręnaście minut i mamy jako, wydałeś go, słuchamy tego samego dnia. Ale jak u Ciebie długo trwała praca nad tym albumem, te teksty, to jaka jest część historii?
Praca nad tym albumem, tak naprawdę jakby zebrać to od początku, kiedy gdzieś tam jakiś pierwszy utwór powstał, do końca, to jest jakieś pięć lat. Także yy, nie, no tak, tak po prostu wyszło.
Czyli nie spieszysz się z wydawaniem płyt.
Tam różne po prostu yy, różne zachodziły przemiany yy, po drodze. I więc, więc tak to w tym przypadku wyszło, aczkolwiek nie chciałbym tego trendu yy, utrzymywać. Yy, już mnie nosi, szczerze powiem, żeby już coś nowego robić. No ze względu właśnie na to, że ten proces długo trwał. Płyta dopiero co wyszła, więc jakby no skupiam się na jej promocji aktualnie i na tym się zamierzam skupiać nadal. Niemniej jednak gdzieś tam już ta chęć jest we mnie właśnie, żeby coś nowego zrobić.
Czyli do, trochę podchodzisz tak, y, niepopularnie mówiąc, że to już dla ciebie jest w cudzysłowie staroć, który chciałbyś zapomnieć i chciałbyś no, no, nowe utwory, które są świeże, pokazać światu?
Nie powiedziałbym właśnie, że staroć, aczkolwiek troszkę chciałem, żeby to wyrzucić. Żeby to po prostu poszło, te utwory, bo mają jakąś tam swoją historię i dla mnie to jest takie właśnie, no jest to debiut taki solowy, bardzo istotny, no i te kawałki też po prostu to, że one tyle czasu mi towarzyszyły, to było istotne właśnie, żeby je w końcu wydać. No i trochę jest tak, jak mówisz, aczkolwiek nie jest tak, że mi jakoś zbrzydły wielce.
Nie będziesz odmawiał grania tej płyty na koncertach.
Nie, bynajmniej, nie, nie, nie. Właśnie no teraz mam tylko tę płytę, więc, yy, więc musiałbym yy, zagrać taki, taki cichy koncert bez grania.
Więc co chciałem się spytać, to teraz już tworzysz coś nowego, czy ty potrzebujesz, właśnie jak u Ciebie ten wygląda ten proces, czy ty potrzebujesz czasu pomiędzy jednym a drugim albumem, żeby nabrać ponownej pewności w tworzeniu, nabrać dystansu do tego, co chcesz napisać, czy to jest taki proces ciągły, siadam, piszę, już mam nowe utwory, które w niedługim czasie opublikuję?
Um, to tak, no, to powiem, że ja nie zapowiadam nic, yy, jakby oficjalnie nowego. Mogę tak luźno powiedzieć, yy, jak ten proces wygląda, yy, więc raczej jest to taki stały proces. Fakt, że mam takie przestoje, ale te szkice to nie jest tak, że ja muszę usiąść, e, przygotować się jakoś wielką ceremonię zrobić z tego pisania i tak dalej, e, bo ja to robię tak bardziej, e, no powiedzmy, e, mam notatkę w chmurze i tam zapisuję teksty. Te teksty przychodzą e, często po prostu jak idę sobie gdzieś ulicą albo, albo e, jak idę sobie robię zakupy, więc sobie coś zapisuję. Coś mi wpadnie do głowy, jakaś, jakieś zdanie, jakieś słowo, nie wiem, w filmie, w serialu, czy ktoś powiedział coś, zapisuję. Wpadła mi melodia do głowy, po prostu siedząc sobie.
Notatka głosowa, na to etykietka, żebym później to znalazł. No i tych szkiców się troszkę robi, więc one powstają po prostu cały czas. To nie jest tak, że ja zamykam rozdział i dobra, to nic nie robię, a później siadam i robię wszystko, a później znowu nic nie robię. To się dzieje cały czas. Fakt, że oczywiście takie wykańczanie już, już taka poważna praca, no to już jest taki konkretny proces gdzieś zamknięty w jakąś, w jakieś ramy. No ale taki ogólny proces twórczy to tak, to cały czas to ma miejsce.
Więc robisz dużo notatek w różnych miejscach i później komponując piosenkę, to, to jest taki trochę kolaż przypadkowych słów, przypadkowych zdań, które ze sobą akurat w tym momencie e, pasują. Jak już do tego, jak robisz tą selekcję?
Jeżeli chodzi o teksty, no to dla mnie to w ogóle była nowość, w ogóle pisanie, co do czego nie byłem w ogóle pewien, czy ja będę w stanie to zrobić. Ale to jest tak, że zaczyna się od tych słów, czy tam od jakiegoś zdania i to jest jakimś takim, jakimś takim starterem. To nie jest tak, że ja mam gdzieś zamysł, że o tym ma być piosenka, tylko to wychodzi tak troszkę w praniu. Ale nie, piosenka koniec końców ostatecznie ma jakąś tam swoją historię konkretną. Aczkolwiek ja nie jestem przeciwnikiem nawet jakichś przypadkowych zlepków i takich impresji bardziej tekstowych. No dla mnie to nie jest takie, taki must, że piosenka musi coś tam opowiadać.
Że musi posiadać tekst.
O właśnie. Więc tym bardziej, że ja dopiero względnie niedawno zacząłem odbierać teksty, bo ja szczerze powiem nie słuchałem tekstów nigdy. I nadal uważam, że nie rozumiem tekstów piosenek, o czym śpiewają artyści, ale zacząłem mieć takie impresje. Nawet nie muszę wiedzieć, o czym jest ta piosenka do końca, ale mam jakąś taką swoją impresję na ten temat i wydaje mi się, że to też jest okej, jeżeli słuchacz po prostu ma nawet impresję i nie musi tam czegoś rozumieć, bo na przykład artysta nie miał nic do przekazania konkretnego w tym konkretnym przypadku na przykład. Nie?
A to yy, z racji tego, że zacząłeś teraz pisać teksty, to <clears throat> też inaczej patrzysz na strukturę piosenki, na inne piosenki, które słuchałeś wcześniej i tobie się po prostu podobały?
Yy, tak, no na pewno to miało wpływ na też odbiór yy, właśnie tekstowy yy, i jakby takie patrzenie na strukturę, no tak, definitywnie.
To, ale pisząc y, piosenki, ty się zastanawiasz, kto będzie odbiorcą tego utworu, do kogo piszesz, dla kogo w ogóle piszesz?
Nie, nie, raczej nie. Raczej yy, chyba sobie nie mogę jeszcze na to pozwolić, bo nie mam takiej biegłości w tym. Yy, po prostu, no nie wiem, po prostu piszę.
A to wtedy zasta- zaskakuje cię, kto słucha twojej muzyki? I jeśli nie masz tak, wiesz, sprecyzowanego swojego odbiorcy w głowie i nagle ktoś przychodzi po występie i jesteś zszokowany, że osoba, która tak wygląda, która nie jest ubrana w idealny garnitur, albo ubrana w dresy, nagle słucha twojej muzyki.
No trochę tak, trochę tak. W sumie nadal nie wiem do końca, kto jest moim odbiorcą, bo to są osoby, wydaje mi się, że w różnym wieku, aczkolwiek z tego, co tam mówią jakieś statystyki mhm. streamingowe, to, to są osoby w moim wieku, mhm. powiedzmy.
Więc, a do kogo chciałbyś trafić? Pozwól, że trochę odwrócę to pytanie.
Nie mam jakiegoś tam targetu. Wydaje mi się, że jest to na tyle uniwersalne, że mogłoby trafić do młodszych, do starszych, aczkolwiek ze względu na brzmienia, wydaje mi się, że do moich rówieśników bardziej, no bo mogą mieć jakąś tam nostalgię do tych brzmień, bo tam dużo jest takiego retro. No chociaż wydaje mi się, że młodzi ludzie ze względu na taki boom na to retro też jakby znają te brzmienia. No niemniej jednak wydaje mi się, że ta nostalgia może przemawiać za tą grupą, powiedzmy, moich rówieśników, bądź też starszych.
A nie obawiasz się, że ta płyta może być trochę za trudna, bo jednak ten początek, te dźwięki, które słyszymy na samym początku, mogą trochę odstraszać, że będziemy mieć czymś do, do czynienia z takim quasi jazzem, trochę nie wiem jak to nazwać, że nie wiemy, że ten początek nie pokazuje całości.
No rozumiem, rozumiem pytanie. Nie, to nie jest tak, że się obawiam, bo tak jak mówiłem, tak jak mówiłem, zawsze można przewinąć sobie. Dlatego tak nie zlepiałem tego w jakieś tam wielkie e, traki długie, tylko podzieliłem to tak, żeby każdy mógł słuchać tego tak, jak chce. I wydaje mi się, że też proporcja pomiędzy e, takimi rzeczami troszkę dziwniejszymi, co w ogóle jestem bardzo, cieszę się, że mogłem sobie na to pozwolić, e, a pomiędzy takimi rzeczami bardziej piosenkowymi jest, wydaje mi się, właściwa, bo tam jest parę takich piosenek, które no, są piosenkami po prostu.
Więc jeśli chciałbym poznać Twoją historię muzyczną, Twoje korzenie, to z jakiej muzyki się wywodzisz? Czego słuchasz na co dzień lub słuchałeś, a teraz się wstydzisz, że słuchałeś?
Ja się niewielu rzeczy wstydzę, jeżeli chodzi o to, czego słuchałem. Um, Może nie będę mówił wszystkich <laughs> tych przykładów, ale no u mnie to się zaczęło bardziej od takiej muzyki, takiego alternatywnego rocka.
To może zdefiniujmy, co to jest dla Ciebie alternatywny rock.
Dobre pytanie, dobre pytanie, bo to jest dość generyczne. No ja byłem psychofanem Smashing Pumpkins na przykład, jak byłem w liceum. Ale słuchałem też jakichś takich metalowych rzeczy wcześniej, jak miałem, nie wiem, trzynaście lat, tam od brata podbierałem. Później zacząłem odkrywać takie rzeczy jak na przykład Bonobo, więc taka bardziej elektroniczna muzyka, taka downtempo. W międzyczasie przypomniałem sobie o tych brzmieniach lat osiemdziesiątych, gdzieś, kiedy gdzieś tam po YouTubie szukałem inspiracji muzycznych i to też był taki dość punkt zwrotny, no bo też w tę stronę mocno poszedłem. Ale też takich, z takich nowszych rzeczy bardziej, nie wiem, indie, chociaż to też jest, nie wiem, ciężkie do, do...
Wszystko jest indie i jest alternatywą.
Tak, tak, tak. No ale tak już konkretnie Warpaint na przykład jest jednym z moich ulubionych zespołów. No i to też jest zupełnie jakby inna liga brzmieniowa, taka mocno bardziej surowa, instrumentalna, w sensie gitarowa. No i to też, to też mnie kręci, więc to jest taka zbieranina bardzo różnych rzeczy tak naprawdę, które to starałem się, znaczy starałem się, wyszło tak, że ten, te, te inspiracje słychać na tej płycie, moim zdaniem. Nawet w, tak, w postaci takich mini jakby mrugnięć brzmieniowych.
A te zespoły, które nie chcesz ujawnić, to co to będzie? To będzie Green Day, to będzie U dwa, co to będzie?
Co, no jak na przykład byłem dzieckiem, to lubiłem Spice Girls. No lubiłem.
Dobra, dobra piosenka popowa.
Dokładnie. E, więc może, może po latach mogę docenić, że to był faktycznie taki dobry pop, nie? A nie jakaś siara, żeby się czegoś tam e, wstydzić na przykład.
To będzie świetny wycinek, takie lubię Spice Girls.
Tak, wycięte z kontekstu.
Więc, a będąc debiutantem, co jest najtrudniejsze w roli debiutanta, artysty początkującego, który wydaje pierwszą piosenkę, pierwszą płytę?
E, znalezienie wydawcy na przykład. E, to jest taka, to jest taka ściana właśnie, z którą e, przez lata się zderzałem tak naprawdę, aż w końcu ją przebiłem. E, a później, no na obecnym etapie, no to to jest taka naturalna obawa, że ta płyta się nie przyjmie, y, że, że nie wiem, że wydawca nie będzie chciał ze mną wydać nowej. To są takie, wydaje mi się, obawy, które każdy debiutujący artysta może mieć.
Mhm.
Bardziej lub mniej podstawnie oczywiście, nie?
To z jakim wydawcą jesteś związany?
Ja jestem związany z Fonobo.
I żeby też każdy zrozumiał, jaka jest rola teraz wydawcy w życiu artysty.
To jest na zasadzie współpracy, to jest na zasadzie narzędzie, gdzie dystrybuujesz tylko i wyłącznie płytę. Jak wygląda ta rola artysta-wytwórnia?
No, Fonobo, y, ja mam wrażenie, że jest właśnie takie, stawia się na współpracę, y, więc y, poza tą kwestią czysto wydawniczą, y, jeżeli chodzi o y, no, streamingi i tak dalej, te rzeczy formalne i techniczne, y, no to też y, promocja y, i stały taki właśnie kontakt w tej promocji, y, grupa super osób, które y, no, pomagają w tym i też definiują, jak ten proces ma przebiegać. No, ze względu na to, że niektórzy niekoniecznie mają taki dryg do tej, do tej promocji, ja na przykład nie mam i dla mnie to jest mega wsparcie, bo ja już nie mam pojemności w głowie na to, żeby takie coś ogarniać, więc, więc to jest taka stała współpraca, stałe bycie w kontakcie i no super atmosfera.
I wspomniałeś, że te, też jest zawsze ta obawa, jak ten album wyjdzie, jak zostanie mhm. odebrany. To jak u Ciebie wyglądał ten moment, kiedy to poszło w świat? Odświeżałeś stronę i recenzje, komentarze?
No, no tak, no pewnie, że odświeżałem, żeby zobaczyć, czy to się tam, co tam się dzieje. Więc taka nerwówka była, ale już mi przeszło.
A to jak wtedy podchodzisz do każdej opinii, co usłyszysz? Bierzesz ją do siebie i nagle chcesz zmienić wszystko? Czy stwierdzasz, nie, oni się nie znają?
Nie, ja mam, ja szanuję słuchacza, mhm. więc wiem, że każdy może mieć jakąś opinię i każdy ma swój gust. Wiem, że to jest banał, ale to jest jeden z tych prawdziwych banałów, nie? Że każdy ma po prostu swój gust. Fakt, że oczywiście gusta są, można oceniać gusta też. Ja przyznam, że też czasem oceniam gusta, ale w środku. Nie mówię o tym, bo, no bo, no bo nie wypada. E, aczkolwiek e, taką czy inną opinię nie trafia do mnie jakoś tak, żebym ją brał do siebie. E, szczerze powiem, że każda jest dla mnie pozytywna, nawet jeżeli byłaby negatywna, bo jest to jakiś odzew, więc ja to tak traktuję.
Mhm. Wspomniałeś, że nie wyrażasz swojej opinii na temat innych twórczości, na temat innych artystów, ale zaskakuje Cię coś takiego, że słuchasz jakichś utworów w radiu i myślisz sobie, jak to możliwe, że to się stało hitem, że ktoś to lubi.
No pewnie, że mam tak, no. Chyba każdy tak ma trochę, nie? Yy, więc yy, No jest muzyka popularna, taka radiowa, ma jakieś tam swoje wyznaczniki i nie ma co wchodzić z tym w polemikę, wydaje mi się.
A ty chciałbyś być tym popularnym artystą i być wgranym w radiu?
No pewnie, że chciałbym, niekoniecznie w jakichś takich największych, nie wiem, popularnych rozgłośniach. Nie mam takich... Ja się cieszę z każdego słuchacza tak naprawdę. No i fakt, że super, jeżeli jest się granym w radiu, ale jakby dla mnie niebo nie jest tym takim limitem, który muszę osiągnąć. Dla mnie to jest każdy moment, kiedy jest coraz lepiej, coraz szersza jest ta publika, to jest moment, w którym mogę powiedzieć, że nie było lepiej. Mhm. Nie? Nigdy. I później jest lepiej i znowu w tym momencie mogę powiedzieć, że o, nigdy nie było lepiej.
Czy ciągle się zaskakujesz?
No trochę, trochę tak, no. No, ale staram się po prostu cieszyć tym, tą chwilą, yy, no tą chwilą po prostu, nie?
Na zakończenie nasze takie klasyczne pytanie, typu za pięć lat gdzie będziesz albo gdzie chciałbyś być pod kątem muzycznym twojej kariery?
Hmm. Ciężko mi jest odpowiedzieć na to pytanie. Na pewno chciałbym mieć parę wydawnictw jeszcze, żeby móc już na, na przykład na koncertach sobie wybierać, co będę grać, a czego grać nie będę, a nie kombinować, jak wydłużyć seta, bo płyta trwa trzydzieści cztery minuty, a ja mam zagrać pięćdziesiąt. Więc to tak. Na pewno bym chciał mieć dużo muzyków na scenie. Jak najwięcej żywych muzyków na scenie, jak najmniej wspomagania się jakimiś loopami tak zwanymi, czyli po prostu play z kompa.
Czyli muzyka na żywo, strict, ży, żywi ludzie, o, może w ten sposób.
Tak. Tak, tak. To jest coś, co do, taki mój, takie moje pragnienie, które chciałbym realizować. Na oczywiście dany moment w skali, w której mogę to zrealizować, bo w tej chwili no nie mogę, więc muszę się wspomagać tym komputerem troszkę. Więc to jest taka rzecz na pewno, którą bym chciał mieć na uwadze i z biegiem jakby czasu coraz bardziej w to iść.
Dzięki za rozmowę.
Dzięki.